Beat by Dawid.
Nie mam już na to wyboru, no bo ciągle porobiony w mojej pojebanej głowie ciągle siedzą te demony. Nie mam na to już recepty, lepiej skończ to albo zabij. Dawno nie widzę na oczy, no bo znowu okłamany. Nie mam już na to wyboru, no bo ciągle porobiony w mojej pojebanej głowie ciągle siedzą te demony. Nie mam na to już recepty, lepiej skończ to albo zabij. Dawno nie widzę na oczy, no bo znowu okłamany.
Czuję, że się zmieniam, znowu pokruszyłem kamień, znowu boli przebieg zdarzeń i nie umiem żyć inaczej. Nie śpię przez dwie noce, w trzecią obudzę się z płaczem, okłamuję się, że wcale nie skończę przedawkowaniem. O, nienawidź mnie takiego, jakim już jestem. Czuję twoje tętno, kiedy trzymam cię za ręce. Proszę, ściągnij wszystko, ja ci oddam moje serce. Więcej, więcej. Czuję, że się zmieniam, znowu pokruszyłem kamień, znowu boli przebieg zdarzeń i nie umiem żyć inaczej. Nie śpię przez dwie noce, w trzecią obudzę się z płaczem, okłamuję się, że wcale nie skończę przedawkowaniem. O, nienawidź mnie takiego, jakim już jestem. Czuję twoje tętno, kiedy trzymam cię za ręce. Proszę, ściągnij wszystko, ja ci oddam moje serce. Więcej, więcej.
Nie mam już na to wyboru, no bo ciągle porobiony w mojej pojebanej głowie ciągle siedzą te demony. Nie mam na to już recepty, lepiej skończ to albo zabij. Dawno nie widzę na oczy, no bo znowu okłamany. Nie mam już na to wyboru, no bo ciągle porobiony w mojej pojebanej głowie ciągle siedzą te demony. Nie mam na to już recepty, lepiej skończ to albo zabij. Dawno nie widzę na oczy, no bo znowu okłamany.